Co można znaleźć w Szmateksie na totalnej letniej wyprzedaży? Koniec wakacji, słuchajcie, oznacza tylko jedno, nie tylko przeceny w sklepach internetowych czy w sieciówkowych, ale również w second handach. Bardzo dużo sieciówkowych second handów pozbywa się ubrań letnich przed wprowadzeniem jesiennej kolekcji i wyprzedaje produkty naprawdę bardzo tanio. Dzisiaj zabieram Was razem ze sobą na klasyczne zakupy w second handzie. Chciałabym przede wszystkim dzisiaj znaleźć muślinowy komplet. Zobaczyłam na Pinterestie inspirację i pomyślałam, że też muszę mieć coś takiego, już może nie na to lato, ale na następne. Biała muślinowa bluzka i biała muślinowa spódnica. Jeśli nie biel, to beż albo błękit, ale nastawiałabym się przede wszystkim na biel. Jeśli słyszycie dziwny odgłos, to jest to klimatyzacja w moim bardzo starym już samochodzie, <laughs> więc sorry, ale jest tak ciepło, że nie dam rady nakręcić tego bez klimy. No i co? No i lecimy, zobaczymy, co uda się znaleźć i za ile.
Dzisiejszą podróż do second handu rozpocznę od działu z butami i pierwsze, co się rzuciło, może nie letnie, ale już jesienne. Tak, moja głowa już jest miesiąc do przodu. Zobaczcie tylko te przepiękne zielone szpilki. Były nowiutkie, kosztowały 40 zł. Niestety nie mój rozmiar, ale dawno nie widziałam tak oryginalnych butów w tak oryginalnym kolorze, bo tutaj w sumie jest to najważniejsze. I nomen omen, szpiczaste buty wróciły. Następnie coś markowego i są to Pumy. One są co prawda używane, ale widziałam na TikToku kilka porad na to, jak wyczyścić takie obuwie. Tym razem nie mój rozmiar, ale myślę, że jeśli kiedyś uda mi się trafić markowe buty, które będą wymagały odświeżenia, to po nie sięgnę. Jeszcze jedne szpilki, które bardzo mi się podobały, ale tak samo nie mój rozmiar. Też cena w okolicach 40 zł. Następne buty to powrót do przeszłości, ponieważ pamiętam, że bardzo chciałam takie buty, ostatecznie nigdy mi się nie udało kupić. Trochę printów zwierzęcych, tym razem dość znana marka na takiej platformie i print węża. Następne buty, ponownie coś markowego i ponownie coś do odświeżenia. Są to Nike. Niestety ponownie nie mój rozmiar, nie miałam tym razem szczęścia do butów. I jeszcze ciekawe, rzymianki na takim delikatnym obcasie ze skóry. Ok, przechodzimy na dział z sukienkami. Na początek jedno z moich ulubionych połączeń kolorystycznych, czyli róż z czerwienią. No przepięknie się to prezentuje. Następnie świetny skład jakościowo, bo był to 100% len, bufiaste rękawy, niestety nie mój rozmiar, ale była przepiękna. Propozycja na cienkich ramionczkach w serduszka, urocza. Myślę, że fajnie by wyglądała z białymi trampkami, tak samo jak ta koszulowa sukienka w taki motyw roślinny do słomianego kapelusza. Super. A skoro przy kapeluszu jesteśmy, to klimat safari się kłania i jest fajny kombinezon.
Coś dla fanek mini, pomarańczowa sukienka z długim rękawem. Tutaj sukienka, która bardzo mi się podobała, ale tak samo nie mój rozmiar. I ma trochę taki vibe Carrie Bradshaw z Seksu w Wielkim Mieście, do jakiegoś kwiata we włosach wyglądałaby obłędnie. Następnie może na wieszaku nie najlepiej wyglądająca, ale świetny skład len i bawełna. Sukienka była mocno wygnieciona. Pamiętajcie, żeby mierzyć, jeśli Wam się coś podoba. Na wieszaku czasami się to dobrze nie prezentuje w second handzie. Różowa sukienka albo kombinezon, to był już teraz nie pamiętam. Następna propozycja na cienkich ramionczkach. Tego naprawdę w second handach jest zawsze bardzo dużo. Tutaj kolejna ciekawa sukienka, niby taka ślubna, boho z koronki. Tutaj znowu vibe Indiana Jonesa, bodajże pierwszej części jego pani miała taką suknię. Kolejna sukienka a la szmizjerka w niebieskim kolorze i coś, co kocham, <laughs> czyli motyw morski. Zobaczcie tylko te urocze muszelki. Fajna sukienka, ale bardzo i drobniutka. A skoro przy drobnych osobach jesteśmy, to zobaczcie tylko na tą śliczną białą sukienkę na szydełku w takim stylu boho, do tego kapelusz, espadryle, no mega. Moda na cytryny nie mija, co lato sezon na owocowe printy w modzie. Ja uwielbiam cytrynowy print, więc jeden z przykładów sukienka. Będę miała dla Was jeszcze drugi, koniecznie zostańcie do końca. Czerwień. Ja kocham czerwień, nie mam dużo czerwonych sukienek, więc ostatnio zaczęłam się coraz częściej rozglądać za nimi w Szmateksie. Jedna z propozycji. Następna sukienka to coś, bez czego lato i wiosna nie istnieje, czyli kropki w żółtym kolorze, takim bardzo słonecznym. Kosztowała, próbowałam do ceny dojść 23 zł. I druga propozycja kropeczkowej sukienki, tym razem na cienkich ramionczkach. A skoro przy cienkich ramionczkach, to jeszcze jeden sztosik w cienkie paseczki. Przechodzimy do bluzek, zaczynamy bardziej jesiennie. Czarna bluzka z fajnymi takimi kształtami, ala napisami. Spodobała mi się, pomyślałam, że Wam pokażę. Koszulki były przecenione wszystkie 19,90. Mówiłam, że będę miała dla Was jeszcze cytryny. Z tego printu z H&M-u, to jest oryginalna marka, z tego printu ja mam sukienkę, mam spódnicę, a teraz jeszcze trafiłam na top. Niesamowite. Lubię też latem sięgać po kratkę. Kratka też kojarzy się bardzo z jesienią. Czy ja przekupuję Was trochę jesienią? Zobaczcie tylko na tą bluzkę. Ona była ultra cute, z takimi mega bufiastymi rękawami, z śmiesznego materiału, który mi przypomina taki materiał ubrań, które mieliśmy w latach 90. Wiecie, o czym mówię? <laughs> Latem oczywiście paski. Już Was nie zanudzam tymi paskami, bo bardzo często je pokazuję na sukienkach, ale tutaj jeszcze chciałam na bluzce pokazać. Rzadko Wam pokazuję bluzki, a jest wybór naprawdę duży. Tutaj lniana bluzka za 19,90, za taką w sieciówce dalibyście ze stówkę. I tutaj kolejna ciekawa bluzka z myszką Miki. Dla tych, co się przypatrzą. I jest to taka bluzka, która mi przypomina wzór bandany. Bardzo ciekawa rzecz, bardzo fajna.
A coś, czego szukałam, czyli biała bluzka, więcej nie będę spoilerować, zobaczycie w haulu następnym. I jeszcze raz paski, ciekawa forma bluzki, nie na moją figurę, ale też chciałam Wam pokazać. Oraz bluzka, którą musiałam Wam <laughs> pokazać, bo bardzo przypomina mi popcorn, nie wiem dlaczego, idealna na stylówkę do kina. No i jeszcze raz kratka, taka romantyczna, bardziej wiosenna, ale czemu nie? Z letnią białą spódnicą też fajnie można by było ją wystylizować i z białymi trampkami. I na koniec coś jeszcze raz w stylu Halloween jesiennym. Zobaczcie tą sukienkę w gwiazdki. Czy ona nie jest piękna? I była w bardzo fajnym rozmiarze 3 razy XL. Mega!
Ok, byłam łącznie w 3 second handach. Nagrywka jest tylko z jednego, ponieważ w dwóch pozostałych nie ma wciąż wyprzedaży letniej. Dzisiaj jest który? 22. Pani mówiły, że lepiej przyjść za tydzień. Natomiast w jednym z sieciówkowych second handów kolekcja jesienna pojawia się już na koniec sierpnia, więc sporo było przecenionych rzeczy. Były wszystkie bluzki po 19,90. I ja Wam bluzek nie pokazuję. Zazwyczaj praktycznie nigdy. Może tam pojedyncze sztuki w jakichś pojedynczych odcinkach, ponieważ ja latem czy wiosną jestem team sukienki. No ale teraz byłam na dziale z bluzkami, bo po pierwsze była przecena, chciałam Wam pokazać, a po drugie szukałam muślinowej bluzki i tak udało się znaleźć muślinową bluzkę, udało się znaleźć muślinową spódnicę w białym kolorze, także jestem bardzo tym faktem podekscytowana. Nie mogę się doczekać, aż Wam pokażę w następnym odcinku, w haulu klasycznym, szmateksowym, co udało mi się kupić. Tu macie na razie mały sneak peek, odcinek nie jest za długi, bo tych rzeczy nie było za dużo. Ja zawsze staram się pokazać Wam rzeczy, które mi się podobają, które mogłyby Wam się podobać, żeby były z różnej estetyki, w różnym klimacie, żeby to też były modne rzeczy, ale też rzeczy dobre jakościowo, albo po prostu ciekawe, interesujące, albo nawet wręcz dziwne. Zawsze Wam dopisuję do tego komentarz. Ok, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym, w niedzielę, mam nadzieję. <laughs> Lato się kończy na szczęście, bo ja już umieram z tego upału. A jeśli chcesz zobaczyć, co ostatnio mi się udało kupić, to kliknij w link wyświetlany po mojej lewej czy prawej stronie w okieneczko i przejdź do pozostałych filmów i widzimy się w niedzielę.